Dzień dobry, drugi dzień Kongresu Polskie Porty 2030. Witamy ze studia GospodarkaMorska.pl. Jest z nami pani Katarzyna Gruszecka-Spychała, wiceprezeska Portu Gdynia.
Dzień dobry.
Pani prezes, niebieska gospodarka, zrównoważony rozwój portów to są tematy, które przewijają się nie tylko na kongresie, ale w ogóle w dyskusjach o branży morskiej od przynajmniej kilku lat, jeśli nie o wiele dłużej. Dzisiaj też będziemy na ten temat rozmawiać za chwilę na scenie, ale ja czasami mam wrażenie, że ile portów, tyle definicji tego zrównoważonego rozwoju i tej niebieskiej gospodarki. Czy jest jakaś taka wspólna linia, jest jakiś taki wspólny pomysł na to, czy po prostu każdy musi znaleźć swoją drogę?
Niebieska gospodarka to rzeczywiście hasło, które przewija się od lat i moim zdaniem bardzo często jest używane bez głębszego zrozumienia, co oznacza, dlatego że jest modne. Tych definicji istotnie jest bardzo wiele. Ja nie śmiałabym komuś narzucać jedynej właściwej, ale myślę, że definicja unijna jest dość dobrym drogowskazem. Ona jest bardzo długa i oczywiście nie będę tutaj wymieniać wszystkich jej punktów, ale gdyby streścić jej sens, to jest to gospodarka, która zmierza w kierunku rozwoju, czyli nie zaprzecza rozwojowi, to dla mnie bardzo istotny czynnik, ale jednak wszystko opiera o poszanowanie ekosystemów wodnych i rzeczywiście chce równoważyć rozwój z zagrożeniami i szkodami, które możemy w nich czynić. Wspomniałam, że ten rozwój jest bardzo ważny, bo był czas, kiedy niezwykle emocjonowaliśmy się niebieską gospodarką, a potem przyszedł taki, kiedy zaczęliśmy mówić o niej gorzej, mówić, że to jest hamulec, że to jest antyrozwojowe. Tymczasem w samej idei tej koncepcji jest rozwój, tylko taki, który patrzy szeroko, nie z klapkami na oczach, ale dostrzega to wszystko, co możemy po drodze zepsuć, a jeśli coś zepsujemy, to w przyszłości to może rozwojowi zaszkodzić.
To w takim razie, jaka jest definicja Portu Gdynia? Jaki jest pomysł Portu Gdynia? Bo każdy z portów, tak jak powiedziałem wcześniej, ma swoją definicję i w sumie jest to logiczne, no, ponieważ każdy z portów ma swoje położenie, swoje warunki, również środowiskowe, każde są inne. I jak do tego podchodzicie w zarządzie Morskiego Portu Gdynia?
Duża część tej definicji wynika jednak z twardych ram regulacyjnych Unii Europejskiej, bo musimy się dostosowywać do tego, co Unia narzuca, bądź to bezpośrednio portom, bądź to armatorom i operatorom, dla których my musimy przygotować warunki, w których będą w stanie operować w sposób zgodny z przepisami europejskimi. Mam na myśli chociażby Fuel EU, kwestie ETS-owe, AFIR, czyli rozmawiamy o szeroko pojętej dekarbonizacji, elektryfikacji, o korzystaniu z paliw alternatywnych. To jeden z najważniejszych tematów i o dostosowaniu naszej infrastruktury do tego, żebyśmy po pierwsze sami żadnych reguł nie naruszali, a po drugie stwarzali warunki, które nie przeszkodzą w byciu konkurencyjnym operatorom, którzy z naszej infrastruktury korzystają. Co mam na myśli? Jeżeli za moment korzystanie z paliw alternatywnych będzie ekonomiczną i prawną koniecznością, to my musimy zapewnić możliwość tankowania ich w łatwy i niedrogi, a przynajmniej nie droższy niż gdzie indziej sposób w naszym porcie, bo jeśli tego nie zapewnimy, to po prostu wypadniemy z siatki, bo jest oczywiste, że operator wybierze taki port, który będzie to zapewniał. Natomiast staramy patrzeć się szerzej. Patrzymy również na kwestie, które dzisiaj nie są bezwzględnie wymagane przepisami, ale naszym zdaniem mają duże znaczenie. Prowadzimy na przykład programy, które zmierzają do najpierw zdiagnozowania, a później zachowania, a może nawet poprawy bioróżnorodności w wodach naszego portu. Współpracujemy w tym zakresie na przykład z Polską Akademią Nauk, prowadzimy również własne badania. Bardzo istotnie przyglądamy się deszczówce. Moim zdaniem deszczówka to jeden z największych dzisiaj tematów. My ciągle traktujemy ją jak odpad, co wydaje mi się gruntownie nierozsądne w sytuacji, w której mierzymy się z deficytem słodkiej wody pitnej. Więc może trzeba znaleźć metody na to, aby lepiej ją zagospodarować i wykorzystywać do wielu zastosowań, do których dzisiaj używamy czystej wody, a jest to swego rodzaju marnotrawstwo. Przy okazji dbając o to, aby ta deszczówka nie zanieczyszczała nam wód Bałtyku różnymi biogenami, które później powodują negatywne skutki. Także niebieska gospodarka to temat rzeka, częściowo oparty na bardzo twardych finansach, bardzo policzalny i naprawdę jestem przekonana, że dzisiaj to już nie jest pewna pusta idea, tylko bardzo policzalny temat. Częściowo kwestia odpowiedzialności społecznej. Musimy myśleć o tym, że przyjdą po nas pokolenia i co my im zostawimy. Częściowo zaś oparta po prostu na rodzaju ciekawości świata i takim przekonaniu, że warto o niego zadbać. Jeżeli mówimy o kwestiach regulacyjnych, no to pamiętamy też, że poza Unią Europejską, która jest dla nas w pewnym sensie najważniejsza, jest jeszcze reszta świata, ta turbulentna reszta świata, jak to słyszymy przez cały kongres. I tam te regulacje bywają znacznie łagodniejsze. Więc można też patrzeć na to w taki sposób, że my sobie ograniczamy konkurencyjność, bardzo dbając o niebieskość. Ale myślę, że nawet jeśli będą się zdarzały sytuacje takie jak chociażby europejski omnibus albo podejście obecne administracji amerykańskiej, które powoduje pewnego rodzaju odstępstwo od utrwalonej linii postępu ekologicznego, to musimy pamiętać, że wiele wielkich globalnych światowych firm zainwestowało gigantyczne pieniądze w transformację. I oni już teraz tego kierunku nie zmienią, dlatego że nikt nie postanowi poświęcić tych pieniędzy. Musimy też pamiętać o tym, że coraz modniejsze jest myślenie o pełnym łańcuchu korzyści i strat i że rosną nam kolejne pokolenia konsumentów, którzy będą bardzo zainteresowani, na co wydają swoje pieniądze. Oni mogą nie mieć nic wspólnego z portami, ani w ogóle z jakąkolwiek gospodarką morską, ale nie kupią smartfona, który będzie obciążony jakimś negatywnym śladem, bo są pokoleniem, które żyje w lęku, że koniec świata z powodu katastrofy klimatycznej nastąpi. Tak więc z której strony byśmy nie spojrzeli, czy z prawnej, czy z czysto ekonomicznej, wręcz powiedziałabym merkantylnej, czy takiej społecznościowo-przyszłościowej opartej na strategii, widać, że niebieska gospodarka jest jedyną przyszłością.